E, cześć. Dzisiaj e, robimy film, który był zapowiedziany, jako że mamy sobotę. Łyknę sobie tylko wody <coughs> z teksturpaków w Minecrafcie. Czyli pokażę wam na szybko, w jaki sposób ja przygotowuję teksturpaki, w jaki sposób wgrywam swoje piosenki, swoje dźwięki do gry i, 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 i zobaczę sobie tylko jedną rzecz. Czy nie mam za głośną muzyki w proporcjonalnie do tego, co ja mówię? Może troszkę. Okej. Siostem. Więc tak, yy, używam do tego strony, która jest lekko przestarzała, ale jest darmowa. Nazywa się novaskin. Yy, po wyszukaniu tej strony mamy tutaj opcję, yy, no oczywiście strony, ale możemy sobie od razu wejść tak jakby w kreator resource packów, czyli no tekstur packów po prostu. Tyle, że to jest y, strona, która robi tekstur packi maksymalnie na wersję jeden dziesięć w teorii, aczkolwiek y, jeżeli zrobicie texturepack na tej stronie i pobierzecie go, to on będzie wam działał też na innych wersjach. Po prostu na tym teksturpacku nie znajdziecie y, bloków albo bloków, albo, albo jak to się nazywa? Mobów, y, które się pojawiły tam y, od, wers- od wersji y, nowszych. Więc wchodzimy sobie w taką stronę novaskin i znajdujemy opcję tutaj na samej górze Resource Packs. Możecie sobie tutaj też skiny swoje robić. Jeżeli znacie jakąś nowszą stronę, możecie mi też powiedzieć, ja chętnie bym się zaktualizował nieco, bo to jednak jest troszkę podstarzały program już, znaczy strona. I wchodzimy w taką stronę. Na samej górze y, zapisujemy sobie swoje pliki, zróbmy sobie nowy projekt, nazwijmy go y, s-, nazwijmy go Stranger Things e, dwa tysiące jeden i zróbmy sobie projekt. W tym projekcie na razie nie mamy nic, on jest pusty, ale tutaj jest. Następnie przechodzimy e, w tą rubryczkę. Ona jest dla nas najważniejsza tak naprawdę, bo tutaj będziemy się tym wszystkim zajmować. Można tutaj edytować shadery, tekstury, e, można struktury zmieniać, re-, nawet recepty można sobie włączyć takie coś i samemu napisać, e, swój własny kod do tego, w jaki sposób chcemy, żeby crafting wyglądał jakiegoś przedmiotu. Można na przykład zrobić jakiś nowy przedmiot i trzeba go będzie craftować według tego, jak sami napiszecie. Tego jeszcze nigdy nie robiłem, ale myślę, że do mapy Stranger Things będę się też w to bawił. To będziemy na bieżąco odkrywać działanie tego pisania. Tak czy siak wchodzimy na początku w tekstury i tutaj mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Bloki, efekty, e, nie wiem jak to nazwać, Jak wam to wyjaśnić? No takie elementy w, w grze typu tabliczki, znaczy nie tabliczki, co ja mówię. No symbole ogólnie w grze, ale też no, nawet takie rzeczy. Tło w tle, no wszystko tak naprawdę z takich drobiazgów tutaj jest. E, co było w font? Nie pamiętam. Najwyraźniej nic. A, czcionki, no tak, przecież font to jest czcionka. Czcionek raczej nie zmieniałem nigdy sam, więc no jak będziecie chcieli, to możecie się bawić przecież zmienianie czcionek, co ja będę wam mówił. E, itemy, obrazy, modele nawet są, to znaczy, no, zbroi. A manekin też to jest? Nie, manekin jest gdzie indziej najwyraźniej. Partikli bym nie zmieniał, ponieważ od nowych wersji weszły nowe partikle i one są już tak jakby trochę przestarzałe. Jeżeli tutaj coś zmienicie i to wgracie, to niekoniecznie one wam będą działać. Tak, tak odkryłem ostatnio, bo na mapie multiplayer miały być nowe partikle i nie działały, więc musiałem to zlikwidować. Ach, katar jesienny. Na wiosnę będę mówił, że to katar wiosenny. Okej, no to za co się weźmiemy na początek? Może najpierw e, pokażę wam najprostszą rzecz, czyli bloki. Otwieramy sobie blocks i tutaj mamy wszystkie możliwe, jakie występują w grze. Czy to nie jest z jeden trzynaście przypadki? A nie, to jest podstawa tego brewing standu. Myślałem w pierwszym odruchu, że to jest ten koralowiec. I się zdziwiłem, skąd się tutaj <laughs> wzięło to. Jak widzicie, mamy tutaj e, tekstury wszystkich bloków, jakie się pojawiły do wersji jeden dziesięć najwyraźniej. Nawet mamy par-, ten teksturę niszczenia bloku. Dobra. No to zróbmy jakiś jeden bloczek. E, zróbmy, zróbmy jakiś jeden bloczek, tak żebyście mniej więcej widzieli, jak to wygląda, i użyjmy sobie do tego powiedzmy, powiedzmy różowy konkret. Raczej, raczej wybior-, wybrałem różowy konkret, bo wątpię, żebym potrzebował e, tego bloku w budowie mapy na cokolwiek. Czemu? Dobra. I możecie tutaj sobie wybrać tak naprawdę albo tą drugą opcję, albo pierwszą. E, trzeciej bym nie polecał, bo to chodzi o sam item nie jako blok, tylko jako item trzymany w łapce, jeśli się nie mylę. Więc jeżeli wybierzemy pierwszą wersję, będziemy mieli takie coś do rysowania. Oczywiście zmieniając, rysując taką kreskę, ta kreska na innych ścianach też nam się pojawi. To jest tylko model po prostu dwa D. Albo możemy sobie wybrać... Ejku, gdzie to było?
opcję e, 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 tą drugą, to wtedy rysujemy od razu po kostce trójwymiarowej. Klikając na tą siatkę możemy sobie obracać bloczek do woli. Jak widzicie, on się rysuje ze wszystkich stron. Tak samo to działa na tej wersji dwa D. Yy, też Wam rysuje ze wszystkich stron bloczek. Tutaj możemy sobie przemieszczać to w ten sposób. Żeby wybrać kolor, klikamy sobie dwa razy i tutaj mamy wszystkie możliwe kolory, tak naprawdę jakie chcemy kolory możemy sobie tutaj znaleźć. No i tworzymy sobie bloczek. Do tej mapy jaki będę chciał bloczek ja sobie zrobić? Laboratorium będę budował, więc na pewno chcę zrobić coś w stylu laboratoryjnym. Oczywiście tutaj mamy wypełnianie, tutaj są kolory, a to są tak jakby... Jeżeli nie wiecie, jak robić trójwymiarowe obrazy, to możecie po prostu tego użyć i to wam sa-, znaczy trójwymiarowe, jak cienie zrobić. To wam samo ro-, robi różne cienie. Tutaj macie takie, takie opcje. No, żeby cofać, no to strzałeczki w tył. Ale ja tego nie chcę, ja chcę sobie zrobić laboratoryjny bloczek. Powiedzmy na razie. Albo nie, tym się zajmę później. To, to, to będzie, to będzie więcej roboty, a na szybko, żeby wam pokazać, weźmy sobie deski i weźmy sobie te deski yy, z tego materiału. Nie podoba mi się, że one są takie grube, więc po prostu pożyczę sobie trochę tego koloru. Tylko tutaj sobie pożyczę koloru i je troszkę, ale chyba nie aż tak. Troszkę je pozwężam, żeby się wydawały nieco węższe. I muszę tak zrobić co dwa. Dobra, to zrobimy tak, tak, tak i tak. Oddajcie mi ten kolor. Tutaj mamy oczywiście podgląd tego, jak, jak, jak wygląda nasza praca. Ok, jest coś w tym stylu. No to myk, pyk, pyk, pyk i powiedzmy pyk. I mamy takie deski. Niewiele się zmieniło, ale ja nie chcę wiele zmieniać. Żeby te linie wyglądały trochę naturalniej, weźmy sobie różne odcienie tego, poróbmy gdzieniegdzie kropeczki. Chyba wziąłem identyczny. Tego nie będzie widać tak na pierwszy rzut oka, ale potem w oddali, kiedy się przyjrzymy, widać, że nie są te kolory takie zupełnie jednolite. Może się wydaje, że to mało zmienia, ale tak naprawdę to dużo, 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 dużo zmienia. Ok, coś takiego. Weźmy sobie taki kolor troszkę bardziej pod czerń idący. Może nie aż tak, może trochę za mocno. Chcę porobić, ej, nie tak, coś na styl powiedzmy gwoździ, więc przy każdej takiej szczelinie mniej więcej coś takiego robię.
Zakładam, że, że przy mapie Stranger Things będę budował ten taki, nie wiem, kto oglądał serial, ten wie, kto nie, to nie wie. Będę budował e, z taki opuszczony jakby dom, powiedzmy. O, w ten sposób wyglądają deski. Zobaczmy sobie podgląd. Myślę, że myślę, że jest fajnie. Następnie klikamy zapisz, Save Resources i zapisujemy sobie w swoim pliku save. Teraz jeżeli wrócimy do naszego pliku, mamy, o, zrobi nam się tutaj, mm, no jak to się nazywa? Taki folder textures, bloki i tutaj mamy wszystkie bloki, to nam się będą zapisywały. Ok, przeróbmy sobie teraz powiedzmy, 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 entity to są ogólnie jednostki wszystkie, to znaczy moby. Yy, jeżeli sobie włączycie tutaj, weźmiecie, nie wiem, powiedzmy zombiego, to możecie sobie go tutaj przerobić, też go rysujecie po swojemu. Yy, klikając tą strzałkę możecie sobie wybrać jakiś pojedynczy element ciała, żeby przypadkiem sobie nie pomalować czegoś, czego nie chcielibyście pomalować. No i tutaj się przerabia zombiego. Tak samo się zapisuje, to wszystko wygląda identycznie. Ale teraz wróćmy do dźwięków. Włączmy sobie um, mm, rejestrator głosu. No, sporo jest tu już nagrań. To chyba wszystkie do poprzednich map. Włączmy sobie rejestrator głosu. Można go łatwo tutaj wyszukać. Jeżeli macie Windowsa dziesięć, no to tak on się nazywa. Nie jest to jakiś wychwytywacz mikrofonu, ani po prostu mikrofon, tylko to się nazywa rejestrator głosu. Tak mówię, bo ja miałem dużo problemu, zanim znalazłem, jak ten program się nazywa i go udało mi się odpalić. Ok. Nagrajmy, żeby wam się nie myliło, kiedy ja coś mówię, a kiedy jest dźwięk nagrany. To nagrajmy taki dźwięk takiego buch, czy coś w tym stylu, dobra? No to klikamy i... Ok, mamy jakiś taki dźwięk. No dobra. Nagranie osiemnaste. Jest jakie jest, ale okej. Wchodzimy sobie w tekstury. Sound, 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 sounds. Gdzie są dźwięki? Tu są, czy były wcześniej? Minecraft, sounds. Tutaj są dźwięki. No i wybieramy sobie tak naprawdę, który chcemy. Oj. Wybaczcie, telefon. A, ktoś tutaj do mnie pisze. Okej, już odpisane. Okej, okej. Yy, weźmy, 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 powiedzmy step. Po prostu zwykły krok? Nie, dobra, <clears throat> może nie. To zły plan. <clears throat> Jeżeli ustawiłbym sobie dźwięk na step, to ilekroć bym robił krok, to bym słyszał w Minecrafcie buch, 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 buch. Ale powiedzmy Powiedzmy, powiedzmy, albo dobra, weźmy ten step i weźmy sobie grass, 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 grass. O rany, tu jest masa tych grassów. Czego jest mniej? Snow, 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 snow. Dobra, są cztery snowy. No to klikamy audio. Nagrania dźwiękowe wyszukujemy, ten komputer, dokumenty, nagrania dźwiękowe, szukamy moje nagranie osiemnaste to było. To wyciszamy. Ja zatrzymam w tym momencie dźwięk, żebyście słyszeli tutaj, bo to jest ważniejsze. I zobaczmy. O, nawet słychać Messengera na nagraniu, ale okej. Mamy dźwięk buch. E, ale jest trochę długo, zanim go słychać, więc mogę użyć nożyczek? Czemu nie mogę użyć nożyczek? A, mogę użyć tego i sobie ten dźwięk... O, teraz mogę. Szlak, źle zrobiłem. Cofnij mi to. E, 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 niechcący wyciąłem sobie moment właśnie bez dźwięku. Dobra, dajcie sekundę. Szybko to załatwię i wrócimy. Eee, Snow jeden. Dobra. Open. Nagranie osiemnaste. Wycisz. Halo. Nagranie osiemnaste. Ech. Coś się zacięło i nie, i, i nie, nie, nie chce się wczytać dźwięk. Nie wiem czemu. Ok, jest. Mute, play. Ok, teraz działa. Zaznaczam sobie ten fragment samego buch i wycinam. W tym momencie został mi tylko ten buch i dosuńmy go sobie do samego początku. Tutaj macie opcję, to jest zaznaczenie, to jest wycięcie. I teraz puśćmy play. Ok. Zapisujemy. W Stranger Things, zapisz. Ok, dźwięk się zapisuje. No, szybciej proszę. Ej. Dobra, to sobie włączmy z powrotem, bo nudno. Zapisało się to?
Dobra, musicie mi na słowo uwierzyć, że to się zapisuje, bo chyba, a, nie wiem, może internet mi nawala czy coś, ale musicie mi uwierzyć po prostu, że na słowo w ten sposób się to robi. Pokazałbym, bym, by- pokazałbym wam to chętnie, ale nie mam pojęcia, co się stało. Więc, więc, no w każdym razie wiecie, jak się robi teksturę moba, wgrywa się dźwięk i się robi wszystko. To jeszcze wam pokażę szybko, jak się pobiera texturepack. Otwieramy go, download zip robimy, on nam się tutaj pobiera, musimy mieć WinRara, żeby go otworzyć, następnie go otwieramy. I tu jest nasz texturepack. To cały, cały, cały ten plik Stranger Things to jest właśnie nasz texturepack i jego się pakuje w folder i się go wsadza do gry. Pokażę wam na następnym filmie, bo nie chcę, żeby ten był za długi, a w zasadzie co miałem pokazać, już pokazałem, także, także no to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, bo coś powiedziałem niejasno, a zdaję sobie sprawę, że ten film jest taki dosyć mało jasny, bo jest trochę roztrzepany i nie wszystko działa tak, jak powinno, to napiszcie w komentarzu, to spróbuję to wyjaśnić. Także do usłyszenia, na razie, pa, cześć, idę spać po szkole.